Siemasz Borewicz, w każdym odcinku wyrywasz jakąś dupę. Idziemy do Maksima na dziwki?
Daj spokój, ja tam wolę jakieś młode z podstawówki. Słuchaj małolata, krótka piłka z mojej strony, robisz pałę czy nie? Tu jest zdjęcie, kurwa, mojego pindola, albo robisz, albo nie.
O fu, jaka brzydka pała. Nie będę ci robiła pały.
O, no trudno, co zrobić? A może, słuchaj, wyliżę ci stopy. Idziesz na to? Weź, zdaj mi swoje sufiksy. Słuchaj, wyliżę ci całe stopy, a potem spuszczę ci się na twarz.
Nigdy w życiu! Ale pożyczę ci zdjęcie od komunii na dwa dni i zjedziesz na sen, jedziesz na ręcznym i dasz mi dychę.
Jezus, z komunii pokaż. Na biało jesteś jakoś ubrana? Poka, poka. Ja, ty, miałaś stringi czy gacie po tacie jeszcze? Zajebiste, se wezmę na dwa dni, na ręcznym se zjadę.
Pedofil.
Co zrobić? Trudno. Coraz trudniej dupę wyrwać na mieście. Fajny tornister, kochanie.
No.
Ech, wyrwałem fajną małolatę taką, wiesz, z drugiej C. Zajebista, wiesz, liżę dupę, tylko rodzynek mm, mi nie wygrzebała, wiesz, ale tak ogólnie stopy dała do wylizania, wiesz. Fajna, fajna, taka małolatka. Szkoda, że nie jest yy, chłopcem, ale wiesz, jest dobra. Chcesz? Poznam cię z nią. Nie, da, da. Dobra, jedziemy wieczorem dalej na łowy. Come on. Słuchaj, gdzie może jakieś dupy jeszcze fajne poznać? No jak to gdzie? Tutaj w non-stopie najlepsze dupy w Trójmieście są. W non-stopie powiem ci słabo, tu małolaci z pustek napierdalają policjantów. O, pamiętam, mój kumpel płacze do dziś. Na dużego Fiata nie udało się wyrwać żadnej dupy. Teraz mamy Mercedesa, może jakoś pójdzie. Ja będę udawał, że mam komórkę tutaj. Wiesz, no to Mercedes to jest klasa. Jo, Mercedes się nadaje, konkretny. No, no, kierowca zrób parę bajerów, a ja niby gadam przez komórkę. Weź parę popisów strzel na szosie.
Widziałaś, dziewczyno? Się skacze, się pływa. Ciałko też mam zajebiste, bajerka jest. Jak się nazywasz, książę? My name is Borewicz. A jak masz na imię? Porucznik. Hmm, to spadam. Motyla noga. Rzeczywiście gdzieś znikła. Gdzie ona jest? O, ale torbę z lotu zostawiła z pieniędzmi. Słuchaj, dziwko bez szkoły. Jeszcze raz mi spierdolisz w tym odcinku, będę musiał ci mordę skapiszonować. W każdym odcinku wyrywam jakąś dupę i tak ma zostać. Wyobraź sobie, że jestem piłkarzem. Boisko, pełno ludzi. Ja tyle od ziemi wyskakuję. Cała drużyna druga na mnie. Ja ich wymijam, wiesz. Offside i gol. Strzelam gola. A skąd masz taką koszulkę Pumy? <laughs> Się gra, się ma. Siemasz, Norek, słuchaj, może ty znajdziesz mi jakąś dupę. Nie wiem, ja się nie znam na dziewczynach zbytnio, może Karol coś załatwi. Słuchaj, to ma być laska jakaś z klas jeden trzy, bo ja takich starszych... Aha, jeden trzy. Ja takich starszych to nie lubię. Słyszałem, że dyskoteka jest koło... Ja nie wiem nic o dyskotekach żadnych. Może Alina coś będzie wiedzieć. Słuchaj, jest dyskoteka klas jeden trzy, masz mi załatwić dupę.
Tak miał mi tu jakąś dupę załatwić. Gdzie ona może być? Tutaj, może tu. Wchodzę! O, witam miłą panią. Już szczeka rozebrana? E, też.
No, fajna jesteś, no. I fru na całego, hopla. No odpierdalasz, nie rób se, dziewczyno. Skoro rozbieraj się. Dziewczyno, weź jakieś ruchy już, bo no, sweterek w górę. Jezus, weź, cała Polska na ciebie patrzy, ty się zaplątałaś w swetrze, no szybciej. No. Uff, uff, dziewczyno, trochę powagi, weź się za...
A co ja źle zrobiłam?
Umyj cycki. Trochę higieny, dziewczyny, bo naprawdę nie porucham w tym odcinku. Idę złapać jakiegoś bandytę. Złapię jakichś terrorystów, żeby było coś na czasie. Może tutaj coś... Gdzie jest Bin Laden?
Wiem. Y, nie znam. Ja nic nie wiem. Proszę mnie stąd.
Gdzie jest Bin Laden, bo będę strzelał z kapiszonów.
W Warszawie. No nie, nie, nie wiem.
Halo, George Bush? Mam prawą rękę Bin Ladena. Szykuj kasę.
No, Borewicz, dobrze, że złapałeś tego Bin Ladena. Szkoda, że go zabiłeś, bo sam go potorturował trochę tutaj. No wiesz, trochę stawiał opory, ale z karata raz, wiesz.
No, Borewicz, gratulacje, że zabiłeś Bin Ladena. Nagrodę oczywiście podzielimy się.
O, chowajcie tego Bin Ladena. Dalej go tam weź. Jeszcze go w nogę uszczypnij. Psst, masz, chamie. Jak na córkę Bin Ladena to nawet fajnie wyglądasz. Sorry, że starego ci zajebałem, ale może się poruchamy trochę. Co ty na to? No do chuja Wacława. Polskiego w szkole nie miałaś? To kurwa, nic nie poruchałem w tym odcinku.
You out of reach, so far.